jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku to umowna data odzyskania przez Polskę niepodległości. To właśnie wtedy Józef Piłsudski przyjechał do Warszawy i objął naczelne dowództwo. Na południu Ślązacy staną niebawem do walki w powstaniach. Na wschodzie rozgorzeje śmiertelna wojna z bolszewikami. W Paryżu Roman Dmowski rozpocznie starania o jak najkorzystniejsze dla Polski zapisy w tak zwanym Traktacie Wersalskim. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku o przywrócenie granic przedrozbiorowych do walki stanęli powstańcy wielkopolscy. Impulsem była wizyta Ignacego Paderewskiego, który zatrzymał się w Poznaniu, spiesząc do Warszawy. Powstanie rozprzestrzeniło się na wszystkie prawie powiaty zaboru pruskiego. Bardzo szybko i sprawnie przeformowano wtedy spontanicznie tworzone oddziały powstańcze w regularne wojsko. To było zwycięskie powstanie. Odzyskaliśmy całą niemal Wielkopolskę i część Pomorza. Józef Piłsudski wcielił potem oddziały wielkopolskie do regularnej armii niepodległej Rzeczypospolitej.